Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto omówienie WWE Clash of Champions 2020. We wczorajszym odcinku powiedziałem, że przewiduję, iż ta gala pay-per-view nie będzie najgorsza, no i miałem w 100% rację, ponieważ bynajmniej moim zdaniem wyszła ona całkiem dobrze, tak nawet lepiej niż Payback. SummerSlam w sumie nie było jakieś mega dobre i jakbym miał porównać poziomem do jakiejś gali pay-per-view ostatniej, no to bym musiał daleko szukać, myśleć, że gdzieś już w okolicach WrestleMania, bo naprawdę Clash of Champions 2020 bardzo mi przypadło do gustu. No ale ja mogę sobie tak w początku mówić, a wy jeszcze nie wiecie w sumie. Znaczy pewnie większość z was wie, ale może niektórzy nie wiedzą, co na tej gali w ogóle się wydarzyło. Więc zanim zaczniemy, no to oczywiście zachęcam was do subskrybowania. 2000 coraz bliżej, to już jest kwestia kilku naprawdę kliknięć w ten czerwony guzik, więc naprawdę zachęcam. Lajkujcie, komentujcie, a teraz dowiedzmy się, co wydarzyło się na wczorajszej gali pay-per-view od WWE. Zaczynamy jak zawsze od Kick-Off Show, no i zanim zacznę omawiać walki, no to wydarzyła się jedna, a w zasadzie dwie rzeczy. Ponieważ jak czytałem różne artykuły na zagranicznych mediach, no to była taka sytuacja, że Nikki Cross, Ruby Riott i Liv Morgan miały kontakt z osobami zakażonymi koronawirusem i aktualnie chyba przebywają w kwarantannie, no więc nie mogły wystąpić na Clash of Champions, więc od razu już powiem, że walki Nikki Cross kontra Bayley nie będzie. No i również nie będzie walki właśnie Shayna Baszler i Nia Jax kontra Riott Squad, a przez to został przeniesiony również pojedynek Cesaro i Shinsuke Nakamura kontra Lucha House Party do kick-offu. W sumie nie wiem czemu, no bo walka o tytuły Raw kobiet normalnie powinna mieć miejsce właśnie w tym miejscu gali, no ale jednak stwierdzili, że te tytuły są o wiele mniej ważne i myślę, że mogło mieć to rezultat na ostatecznym rozrachunku. Znaczy, wiadomo, podobnie jak przewidywałem wczoraj, no to właśnie Cesaro i Shinsuke Nakamura obronili swoje tytuły, gdzie wykonali chyba po raz pierwszy, przynajmniej nie przypominam sobie, żeby wcześniej wykonywali, jakby Cesaro wykonuje swinga, a w międzyczasie Shinsuke wykonuje Kinshasę, więc mam nadzieję, że to jest ich nowy finisher, bo wygląda całkiem nieźle, leciutko zboczowany, no ale nieważne. No i przewiduję, że gdyby ta walka miała miejsce w main cardzie, no to jednak mielibyśmy no rozłam Lucha House Party, a tak to w sumie nic takiego nie miało miejsca, no i nie zdziwię się, jeśli na najbliższym SmackDown dopiero takie coś ujrzymy, na przykład podczas rewanżu. No całkiem niezły pojedynek, ale no nie umywa się do tego, co wydarzyło się w Openerze. Normalnie mówi się, żeby dało się jakąś dobrą walkę na sam początek, żeby rozgrzać fanów. No jak dobrze wiemy, aktualnie fanów na arenach nie ma, ale jednak zawsze fajnie dobrze rozpocząć galę, a my no zaczęliśmy chyba z aktualnie najlepszym pojedynkiem w 2020 roku. Triple Threat o Intercontinental Championship, Sami Zayn kontra Jeff Hardy kontra AJ Styles.
I o mój Boże święty, to było naprawdę arcydzieło. Każdy z nich pokazał, no, szczyt swoich umiejętności. Niektórzy narzekają na to, że Sami Zayn, no, walczył w ten sposób, z którego go znamy przez ostatni rok, 2 lata, ale jednak pokazane było to, że on myśli, że mimo, że aktualnie chyba nie jest w najlepszej formie i nie jest najsilniejszym wrestlerem, to jednak on używa swojego mózgu i naprawdę kilka takich spotów było pokazanych, że po prostu no 200 IQ od samego Zayna. No, z ciekawszych rzeczy, no to na pewno no, było rzucanie drabinami w siebie nawzajem, były jakieś szalone skoki, Swanton Bomb z drabiny na drabinę, w sensie drabina była umieszczona pomiędzy ringiem a stołem komentatorskim, a Jeff Hardy wszedł, wykonał ten Swanton Bomb, wyglądało to niesamowicie. No w sumie ta drabina powinna to w miarę zasekurować, no ale no nie wyglądało to w taki sposób. Fajne jeszcze było, jak na przykład AJ Styles i Jeff Hardy byli na szczycie drabiny w ringu, no i spadli oni tak jakby na skos ringu, gdzie siedział Sami Zayn, no i już się wydawało, że ta drabina spadnie na samego Zayna, ona właśnie się zatrzymała na narożniku, również to fajnie wyglądało. No ogólnie, jeśli nie oglądaliście gali Clash of Champions, to dla samej tej walki, w sumie reszty nie musicie oglądać, no dobra, omówię, to nie była jedyna fajna walka, już od razu powiem, ale jeśli naprawdę macie wolne 27 minut, 28, to włączcie sobie gdzieś tą walkę, ponieważ była ona naprawdę na najwyższym światowym wrestlingowym poziomie. Jak się ona zakończyła? Kiedy Sami Zayn zauważył, że ma dość małe szanse, jeśli chodzi o to, żeby zwyciężyć ten pojedynek, to podszedł do swojej kurtki, którą zdjął podczas wejściówki i wyjął z niej dwie pary kajdanek. Pierwszą no to skuł Jeffa Hardy'ego i skuł go do drabiny, co w sumie wydaje się normalne, ale skuł go za tunel w jego uszach. Tak jak tak patrzę, no to Jeff Hardy może lepiej, żeby usunął te swoje tunele, chociaż w sumie aktualnie nie wiem, czy to jest coś możliwe. Nigdy się tym nie interesowałem, ale no jak tak patrzymy, to więcej jest z nich złego niż dobrego. No na przykład kiedy była ta rywalizacja z Randy Ortonem, to jakieś 2 lata temu, no to również te tunele dały mu się we znaki. No a teraz no nie wyglądało to najprzyjemniej i potem komiczne było, jak Jeff Hardy musiał razem z tą drabiną przyczepioną do jego ucha chodzić, a potem chciał przypiąć AJ Stylesa i na początku to mu się nie udało, ponieważ no AJ Styles jednak postanowił walczyć z nim, a potem, kiedy już AJ Styles wydawało się, że wygra ten tytuł, to okazało się, że jest przyczepiony do samego Zayna, no i jeśli chciał zdobyć ten pas mistrzowski, no to musiał razem z Samim wejść. Ogólnie sekwencja końcowa również była całkiem niezła. Ostatecznie Sami Zayn odkuł się od AJ Stylesa, przypiął go do drabiny, potem sam wszedł i w sumie teraz trudno powiedzieć, czy on zdobył mistrzostwo interkontynentalne, czy obronił.
No ale tak, Sami Zayn jest mistrzem interkontynentalnym po gali Clash of Champions 2020 i jest to druga walka, którą dobrze przewidziałem. Jak tak patrzę, no to wszystkie chyba dobrze przewidziałem, więc brawo ja. Muszę, nie wiem, zacząć stawiać w jakiejś bukmacherce. W ogóle jeśli w Polsce jakaś bukmacherka wrestlingowa, nie wiem, dobra, nieważne. Dalej walka, która miała mieć miejsce w kick-offie, czyli Asuka kontra Zelina Vega. No starcie takie nie najgorsze, w sumie nie widzieliśmy jakoś dużo pojedynków Zeliny Vegi, no bo tylko to z Mickie James, no i kilka razy z Bianką Belair, gdzie przegrywała, ale no nawet nieźle się to oglądało, nie było to tak, że Asuka kompletnie zdominowała byłą panią menadżer Andrade, tylko no z 10 minut panie sobie powalczyły, no może niepełne, no ale ostatecznie Asuka wygrywa, wykonując Asuka Lock, no i nadal jest mistrzynią Raw Kobiet i już teraz wam powiem, że to nie jest ostatni raz, kiedy widzimy Asukę podczas tej gali. Jeszcze na końcu chciała podać rękę. Potem się wydawało, że Zelina chce się ukłonić przed Asuką, ale kiedy Asuka chciała oddać ukłon, no to dostała ostrego kopa, co może nam mówić, że albo na Hell in a Cell, albo na najbliższym Raw dostaniemy rewanż, jeśli chodzi o te dwie panie, a tymczasem przenosimy się do pojedynku o United States Championship, czyli Bobby Lashley kontra Apollo Crews. Widzieliśmy podobne pojedynki już naprawdę masę razy, więc nie będę omawiać dokładnie, co w tej walce się wydarzyło. Ostatecznie Lashley wygrywa przez wykonanie Hurt Locku, nadal jest mistrzem United States, ja się oczywiście z tego powodu bardzo cieszę. No i w sumie nie wiem, co dalej z tym tytułem mogą zrobić, no bo wątpię, żeby Apollo nadal się kręcił, szczególnie że no przegrał w tym momencie w 100% czysto. No może jeszcze na Raw zmierzy się raz przynajmniej o ten tytuł Ricochet, a potem możemy w jakiś inny program wejść. A i jeszcze zostało potwierdzone w ogóle teraz, jak mówiłem o tej walce, to mi się przypomniało, że 9 października będziemy widzieć draft. Jak coś, predykcje do draftu, jeśli chodzi o nas, no to już się znajdują na naszym kanale. Mają ponad 3000 wyświetleń, z czego jestem naprawdę zadowolony, bo w sumie trochę pracy na to włożyłem. No a cieszę się, kiedy mój materiał ma takie fajne zasięgi. No a dalej pojedynek 3485 pomiędzy Street Profits i Andrade i Angelem Garzą. Podczas samej gali miałem duży problem z tą walką, a raczej z tym, co się wydarzyło na końcu tej walki, ponieważ było to mniej więcej tak, że chyba Angelo Dawkins wykonuje jakąś normalną akcję na Andrade, sędzia normalnie odlicza i Andrade w 100% tak wiarygodnie i w ogóle, no to była normalna akcja, to nie było tak, że Angelo Dawkins wykonał jakiegoś finishera, tylko jakąś normalną akcję, no i to naturalnie wyglądało, że Andrade odkopie, no a mimo tego, że odkopał, no to sędzia odliczył do 3, każdy był tak trochę skonsternowany, ale potem dowiedziałem się, że podczas walki Angel Garza doznał kontuzji, Nie wiem dokładnie czego, coś tam chyba w nodze strzeliło, coś nie tak. No miejmy nadzieję, że Meksykanina no już wkrótce zobaczymy, chociaż nie wiem, jak ta poważna kontuzja jest. No, Street Profits bronią swój tytuł. No i co ja mogę więcej powiedzieć? Może do draftu jeszcze jakoś będą chcieli przedłużyć tą rywalizację, a potem na 100% zobaczymy coś nowego. No i tak, dalej teoretycznie powinna mieć miejsce walka Nikki Cross kontra Bayley, ale jednak było powiedziane, że medycy nie pozwolili Nikki Cross wejść. No i Bayley powiedziała, że skoro tak, to ona się czuje tak bardzo na siłach, że robi Open Challenge i może wejść ktokolwiek chce. I na ten Open Challenge odpowiedziała mistrzyni kobiet Raw, czyli Asuka. No ale no jak zobaczyłem ją, w sumie mógłby zobaczyć każdą inną wrestlerkę. No Sashy Banks raczej się nie spodziewałem, no bo no to nie było jakby zapowiadane, więc raczej by czegoś takiego nie zrobili. No ale mogła wyjść, nie wiem, Lacey Evans albo Tamina i w sumie mogło to wyglądać bardzo podobnie, a tak to weszła Asuka, panie powalczyły z 5 minut, potem Bayley no chyba zauważyła, że może mieć kłopoty i użyła krzesła. I myślę, że gdyby była walka z Nikki Cross, to pojedynek by wyglądał dokładnie w ten sam sposób, no bo pamiętajmy, że podczas właśnie tego storyline'u Bayley chyba dwukrotnie atakowała krzesłem Szkotkę, więc nie dziwię się, jeśli normalnie walka tak miała wyglądać, szczególnie po tym, co wydarzyło się po tej walce, czyli atak Sashy Banks. Ogólnie no to Sasha przyszła cały czas z tą swoją jakby ochroną na szyję. Bayley przez pewien czas odzyskała kontrolę i już się bałem, że ponownie zniszczy Saszę, ale jednak przez pewien czas Bayley zbyt długo się przygotowała do ataku. Sasha to wykorzystała, zaczęła kompletnie miażdżyć obecną mistrzynię SmackDown kobiet, no ale na szczęście dla samej mistrzyni zdołała ona uciec. No i no najprawdopodobniej na Hell in a Cell zobaczymy ostateczny rozrachunek tej dwójki, mimo że jeszcze wcześniej ze sobą starcia żadnego nie miały. Ogólnie nie wiedziałem, kiedy to włożyć, więc włożę teraz. Było kilka segmentów z 24/7 Championship, również to przewidywałem. Na początku to tam R-Truth wszedł do pokoju sędziów, nie pytajcie się mnie. Wykorzystał to Drew Gulak, który zrobił roll-up i stał się mistrzem 24/7. Potem również jakoś później na gali dał jakieś super promo, że on się zawsze jest gotowy na to, żeby chwycić okazję, ale również gotowy był R-Truth, który odzyskał swój tytuł, więc mimo tego, że zmiana tytułu była, w sumie gdyby tak powiedzieć, no to jedyna zmiana tytułu, no bo w końcu Sami Zayn cały czas jest mistrzem interkontynentalnym, no ale nawet dwie zmiany, ponieważ R-Truth cały czas tym mistrzem jest, no musieli dać jakiegoś nowego pretendenta, skoro Akira Tozawa został zjedzony przez rekina. No i walki dwie, na które chyba najbardziej czekaliśmy. Ostatnio we wczorajszym odcinku, no to opowiadałem o nich na samym początku, no to tym razem opowiem o nich na samym końcu. Najpierw Ambulance Match.
Drew McIntyre kontra Randy Orton. Przez fanów wrestlingu ta walka nazywana jest opowieścią wigilijną, no z pewnej przyczyny, ale to zaraz wam opowiem. Ogólnie walka wyglądała mniej więcej tak, że panowie sobie normalnie walczą i około czwartej minuty Randy'ego Ortona atakuje Big Show. No i w tym momencie miałem dwie myśli. Po pierwsze, albo Big Show, nie wiem, coś, nie wiem, zboczował, że za wcześnie wyszedł, albo no nie wiem, że mają już bardzo mało czasu antenowego, w sumie nie zwracałem uwagi, która jest godzina, więc pomyślałem, może mają mało czasu antenowego, może chcą to sobie szybko zakończyć. Ogólnie Big Show bierze Randy'ego Ortona, wykonuje chokeslam na stół komentatorski i Drew McIntyre bierze go już prawie do ambulansu i już się bałem, że ta walka skończy się w przeciągu jakichś 5 minut, ale na szczęście nie, Randy Orton zdołał no, jeszcze spokojnie przez dłuższy czas walczyć. Ogólnie w ringu było mało akcji, więcej panowie walczyli na zapleczu. Ogólnie potem wyszli na sam backstage, no i tam również Randy Orton spotkał się ze swoją przeszłością, ponieważ zaatakował go Christian, tak, ten sam Christian chyba z 17 <laughs> odcinka WWE Shortcut, któremu właśnie Randy Orton zasadził kopa, zaatakował go właśnie na backstage'u. No ale to nawet wtedy jeszcze nie był koniec, ponieważ panowie potem ponownie wrócili do walki, byli koło karetki pogotowia. Tam był na przykład fajny back body drop właśnie, kiedy chyba Randy Orton rzucił Drew McIntyre'a. Weszli na sam szczyt właśnie tej karetki, tam Drew McIntyre spadł, a Randy Orton dostał soczyste Sweet Chin Music od Shawna Michaelsa, a następnie również z tej karetki pogotowia spadł. No więc tak, już trzy duchy się pojawiły w przeszłości, jeśli chodzi o Randy'ego Ortona. I tutaj się trochę obawiałem, ponieważ w pewnym momencie już w sumie Randy Orton prawie wygrał tą walkę i to dla mnie było takie coś, że no, co by było, gdyby Drew McIntyre przegrał tą walkę mimo pomocy aż trzech osób, ale tak się nie stało. Kiedy już Randy Orton zamierzał zamknąć za sobą drzwi, to jednak Drew McIntyre złapał. No, w jakiś sposób udało mu się wyjść, zaciągnąć Randy'ego Ortona, a gdy ten jeszcze chciał uciec, zasadził ostrego pound kicka, nie, nie Claymore kicka, Claymore kicka zasadził w drzwi od karetki pogotowia, pound kicka zasadził Randy'emu Ortonowi, zamknął drzwi, karetka odjechała za przewodnictwem Ricka Flaira, ponieważ tak Ric Flair prowadził tą karetkę. No i no w taki sposób kończymy tą rywalizację. Nie zdziwię się, jeśli Randy'ego nie zobaczymy przez jakieś około 3 miesiące, może do Royal Rumble. No Randy ma tak, że lubi sobie podczas roku jakąś taką 3-miesięczną, 4-miesięczną przerwę zrobić. No w tym roku naprawdę zrobił kawał dobrej roboty i myślę, że zasłużenie może sobie teraz na jakiś czas odpocząć. No a teraz czas na main event, czyli Roman Reigns kontra Jey Uso. No i tak, już widziałem na paru forach i ta walka na pewno podzieliła community wrestlingowe, ponieważ wielu osobom ta walka się nie spodobała. A ja pójdę im na przekór i powiem, że według mnie ta walka była naprawdę bardzo, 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 bardzo dobra. I tak, Roman Reigns zmienił swój wygląd, co było przewidziane, ale spodziewałem się, że również zostanie zmieniona jego muzyka wejściowa, co jest już zapowiedziane i już na pewno niedługo ta nowa muzyka będzie, ale już myślałem jednak, że takie coś będzie na Clash of Champions, jednak nie, wszedł ze swoją starą shieldową muzyką, ale już bez koszulki, podobnie Jey Uso, no i dostaliśmy walkę, w której no Roman Reigns dominował. Znaczy, był jeden moment, kiedy Jey Uso otrzymał trochę ofensywy, nawet dość mocno ofensywy, gdzie na pewno jeśli by walczył z jakimś normalnym zawodnikiem, no to by raczej wygrał, wykonał swoją akcję kończącą splash, ale jednak to było mało jak na Romana Reignsa, ale w tej walce nie chodziło o to, żeby to było jakieś niesamowite widowisko wrestlingowe, tylko to chodziło o to, żeby przekazać historię i została ona przekazana w sposób niesamowity, ponieważ no Roman Reigns po prostu chciał pokazać Jeyowi Uso, swojemu kuzynowi, że to on tutaj jest szefem, to on jest mistrzem w ich rodzinie. Najbardziej chyba podobał mi się moment, kiedy Jey Uso wykonał chopa Romanowi Reignsowi, ten dlatego na niego spojrzał z politowaniem, sprzedał mu prawego sierpowego i pokazał, tak się kurde powinno walić. No ale, no tak, wykonał potem jeszcze Speara, no bo jakby inaczej, ale nie chciał zakończyć walki, ponieważ chciał usłyszeć od Jeya, że to on jest tutaj szefem. No i w sumie naprawdę fajnie został pokazany Jey Uso, ponieważ mimo tego, że otrzymywał niemiłosierne lanie od swojego kuzyna, to jednak powiedział, no, żeby pocałował się w dupę, że on takiego czegoś nie będzie mówić, a Roman Reigns potem wykonał jeszcze 3 speary, chyba, albo 2. Ogólnie, no, trwało to dość długo, ale ja naprawdę bawiłem się przy tym świetnie. Ostatecznie przychodzi Jimmy Uso, czyli oczywiście brat Jeya. Powiedział, no Jey, weź, weź to powiedz. On powiedział, nie, nie. Jey Uso, znaczy co ja gadam, Jimmy Uso rzucił ręcznik. No i w taki sposób walka się zakończyła. Roman Reigns otrzymał wieniec z kwiatów od Paula Heymana, znaczy no, jak to się nazywa? No to na głowę co się zawierza, takie wiecie, Hawaje, te sprawy, bo z tym wchodził Jey Uso, no i podniósł tytuł, no i tak się gala zakończyła. Jak już mówiłem, według mnie gala naprawdę, naprawdę na plus. No może oprócz tej przerwy, gdzie była ta walka Bobby Lashley kontra Shelton, potem Street Profits i Andrade. Czy ja powiedziałem Bobby Lashley i Shelton, oczywiście chodziło mi o Lashley i Crews. No Asuka z Bayley też była taka out of nowhere, ale ogólnie za samą walkę już na początku gali, czyli ten ladder match, no to i tak bym ocenę tej gali dał wysoką.
No, najbliższa gala pay-per-view to Hell in a Cell, gdzieś pod koniec października, więc mamy sporo czasu, żeby podbudować kolejne pojedynki. Ja tymczasem się z wami żegnam, mówił do was Lesiu z AttitudePolska i słyszymy się już wkrótce. Cześć!